Dzień dobry, Ewa Tułacz, zapraszam na program Mazowsze Wiadomości z regionu. A w tym wydaniu rusza sezon turystyczny. Mazowsze zachęca do korzystania z atrakcji regionu. W Sochaczewie powstała baza utrzymaniowa dla pojazdów Kolei Mazowieckich. Mazowiecki Szpital Bródnowski i Centrum Attis połączyły siły, by kompleksowo pomagać pacjentom onkologicznym. Wojna za naszą wschodnią granicą i niestabilna sytuacja na świecie nie sprzyjają spokojnemu wypoczynkowi. Znaczna część Polaków zdecyduje się na wakacje w kraju. Dlaczego więc nie wybrać pięknego i spokojnego Mazowsza?
Samorząd Mazowsza przygotował nową kampanię turystyczną zachęcającą do odkrywania naszego regionu.
Dzisiaj pokazujemy Mazopodróże, bo jesteśmy na etapie otwierania sezonu turystycznego na terenie województwa mazowieckiego, ale również jesteśmy w momencie otwarcia całej tej kampanii właśnie wizerunkowej Odpocznij na Mazowszu.
Piknikiem z udziałem przedstawicieli samorządu Mazowsza i dziennikarzy na Wzgórzu Tumskim w Płocku otwarto mazowiecki sezon turystyczny. W całym mieście i okolicach nie brakuje atrakcji turystycznych.
Sezon rowerowy się rozpoczął, jak widać. Pogoda piękna w Płocku, Wzgórze Tumskie wspaniałe, także tu nic innego, tylko jeździć na rowerze, prawda? Zwiedzać, czy Grabina, czy nawet Sobótka na dole na rowerze, to jest coś pięknego. Trasy rowerowe, trasy do biegania porobione, także super.
Na rowerze z Płocka można dojechać do najmłodszego w Polsce skansenu osadnictwa nadwiślańskiego w Jączyminie Polskim, filii Muzeum Mazowieckiego.
Jedno z dwóch muzeów na wolnym powietrzu w Polsce poświęconych tematyce osadnictwa olenderskiego na Mazowszu oraz jedyne takie miejsce w regionie Mazowsza. A centralnym punktem skansenu jest dawny budynek dawnego kościoła ewangelicko-augsburskiego z 1935 roku.
Po śniadaniu w Płocku Mazokamper przejechał do Pułtuska. Tam nad brzegiem Narwi, u stóp zamku, w którym znajduje się Dom Polonii, mazowieccy samorządowcy i lokalne władze rozmawiali z turystami i mieszkańcami o walorach okolic i samego Pułtuska. Poza koncertami i festynami, najdłuższym rynkiem w Europie, ala weneckimi kanałami, kolegiatą i warownią, na ten sezon miasto przygotowało coś ekstra.
Pierwszą to jest zwiedzanie piwnic pojezuickich, pobenedyktyńskich, które znajdują się pod Parkiem Narutowicza. Piwnice po wielu latach niedostępne otworzyły swoje podwoje. Drugą nowością jest przejazd w weekendy i W dni świąteczne ekobusem w ciągu 45 minut, jeżdżąc po mieście i wyjeżdżając za Narew na drugą stronę Narwi, można odwiedzić wszystkie interesujące miejsca, a przewodnik zapozna Państwa z historią naszego miasta.
Wypoczynek na Mazowszu to doskonały pomysł na relaks z rodziną czy z przyjaciółmi.
Piękny region, niezwykle interesujący. W każdej gminie zabytki, w każdej gminie historia, ciekawe miejsca, znakomita kuchnia. No oczywiście miejsca unikalne takie jak Pułtusk ze swoimi zabytkami, ze swoimi przepięknymi miejscami, z Narwią.
Mazoprzygodo, przybywaj!
W Sochaczewie została otwarta hala utrzymaniowo-naprawcza dla pojazdów Flirt Kolei Mazowieckich. Firma Stadler wybudowała ją za 22 miliony złotych.
Tutaj było ściernisko, a dzisiaj jest San Francisco. I to ogromny sukces, który udało się wspólnie, razem w porozumieniu tutaj przeprowadzić.
Mowa o nowej bazie utrzymaniowej dla pociągów Kolei Mazowieckich trzeciej generacji o nazwie Flirt. Firma Stadler wybudowała ją w ramach kilkuletniego kontraktu z przewoźnikiem. Wartość inwestycji to 22 miliony złotych. Mimo pandemii i trudnych czasów gospodarczych inwestycje ukończono w terminie, ale Flirt ze szwajcarskim partnerem trwa od kilkunastu lat i będzie trwał dalej.
Pierwszych 10 flirtów pierwszej generacji jeździ w kolejach na trasie z Warszawy do Siedlec już właśnie od kilkunastu lat. W tej chwili będą przechodziły pierwszą naprawę P5. No i można powiedzieć, że ten flirt rozwija się sukcesywnie, bo po pierwszej generacji od 2 lat trwają dostawy pojazdów trzeciej generacji, a dzisiaj odebraliśmy halę naprawczo-utrzymaniową w Sochaczewie.
Obiekt o łącznej powierzchni 2,5 tysiąca metrów kwadratowych wyposażono w dwa tory serwisowe, magazyn, warsztat, pomieszczenie techniczne, zaplecze biurowo-socjalne, infrastrukturę torową, drogową oraz parking. W nowo otwartej hali Stadler będzie przede wszystkim wykonywał usługę utrzymania nowych pojazdów Flirt.
Ich glaube, das ist heute sehr wichtig, dass wir auch im Unterhalt eine Top-Infrastruktur zur Verfügung stellen. Das ist Hightech, wir haben sehr viel Elektronik an den Fahrzeugen und daher brauchen wir eine saubere Umgebung. Und natürlich auch für die Mitarbeiter ist es motivierender, in einer schönen Halle zu arbeiten, als irgend in einem Loch.
Inwestycja zapewni własne zaplecze techniczne i naprawcze dla taborów kolejowych, co przełoży się na szybkość ich napraw, podniesie jakość i niezawodność, ale przede wszystkim obniży koszty. To także nowe miejsca pracy. Firma Stadler od wielu lat inwestuje na terenie województwa mazowieckiego i podkreśla, jak istotne jest to zaangażowanie władz samorządowych. Do końca 2023 roku po Mazowszu będzie jeździć 61 nowoczesnych pociągów.
Mazowiecki Szpital Bródnowski i Centrum Attis połączyły siły, by kompleksowo pomagać pacjentom onkologicznym. Połączenie spółek już pozwoliło na pierwsze zabiegi pacjentek zdiagnozowanych w Centrum Attis. To szansa na profesjonalną i skuteczną pomoc.
Onkologiczne operacje piersi odbywają się w Mazowieckim Szpitalu Bródnowskim, a dalsza opieka nad pacjentkami będzie prowadzona w Centrum Attis. Operację wykonuje ceniony specjalista, chirurg, onkolog profesor Zoran Stojczew.
Szpital Bródnowski to jest piękny, ogromny szpital, który ma duże możliwości, dobra diagnostyka, dobry sprzęt, blok operacyjny jest super nowoczesny. To pani prezes miała taką i ma taką wizję, żeby jednak wykorzystać możliwości tego ATIS-u, gdy są pacjenci i żebyśmy mogli tutaj operować.
Profesor Stojczew jako pierwszy rozpoczął leczenie oszczędzające raka piersi już w 1996 roku i to głównie w tym zakresie wspomoże misję Mazowieckiego Szpitala Bródnowskiego. Jak podkreśla, w leczeniu raka piersi w 70% udaje się stosować leczenie oszczędzające. W 30% przypadków potrzebna jest amputacja. Zaznacza jednak, że w dużej mierze jest szansa na operację z rekonstrukcją.
Nie usuwamy pierś, tylko usuwamy część, fragment guza, usuwamy węzła wartownika i później jest radioterapia przez 6 tygodni. I to jest 70%. Natomiast te 30% to są, albo robimy amputację piersi, ale bardzo często jest tak, że można zachować pierś.
Rak piersi to najczęściej występujący nowotwór złośliwy u kobiet. We wczesnym stadium zaawansowania pozostaje całkowicie wyleczalny, a rozpoznanie nie musi oznaczać niekorzystnego rokowania. Według szacunków Globocan rak piersi jest jednym z czterech najczęściej diagnozowanych raków na świecie. Szczyt zachorowań na raka piersi występuje u kobiet w wieku między 50 a 69 rokiem życia. Nowotwór piersi stanowi 25% wszystkich zachorowań na nowotwory złośliwe u kobiet. Przed pandemią ten nowotwór wykrywano u 16-17 tysięcy Polek rocznie. W ubiegłym roku taką diagnozę usłyszało 25 tysięcy, a blisko 9 tysięcy zmarło. W szpitalu wykonano już kilkanaście pierwszych zabiegów. Placówka cały czas pracuje nad tym, aby dostępność rosła.
W Iłży sezon letni rozpoczęty. Mieszkańcy miasta i gminy mogą już oficjalnie korzystać z nowo powstałej tężni solankowej i skateparku.
Sympatycy deskorolek, rowerów i hulajnóg z Iłży i okolic mają teraz odpowiednie miejsce do trenowania swoich umiejętności. Skatepark w mieście został oficjalnie otwarty. Jest bank ramp, greenbox i wallride.
To jest głównie główna rozgrywka teraz ostatnio w Iłży. No bo tak to już nie miało się co robić tutaj, oprócz siedzenia przed komputerem, telefonem.
Ze skateparku cieszą się młodsi mieszkańcy Iłży. Z kolei starsi mogą już korzystać z tężni solankowej.
Po co nad morze jechać, jak już tu w Iłży to jest okej.
Mówi się, że godzinna inhalacja jest równa 3 dniom spędzonym nad morzem. Jak widać, budowa tężni była strzałem w dziesiątkę, bo jest oblegana od rana do nocy.
Mieszkam blisko tężni i bardzo często jak wychodzę sobie wieczorem koło godziny 22, to widzę mieszkańców, którzy jeszcze korzystają z tej tężni.
Obie inwestycje kosztowały prawie 1 000 000 złotych. Pomógł samorząd województwa mazowieckiego.
Dwie inwestycje może nie szczególnie kosztowe w skali budżetu województwa mazowieckiego, ale potrzebne dla mieszkańców.
Tężnia i skatepark znajdują się przy Centrum Kultury i Turystyki w Iłży.
Ruszają prace przy budowie drugiego toru warszawskiej kolei dojazdowej. Już w pierwszym kwartale 2023 roku pociągi WKD będą jeździły po nowym torze.
Drugi tor warszawskiej kolei dojazdowej będzie mieć 7,5 km i będzie przebiegał od Podkowy Leśnej do Grodziska Mazowieckiego. Usprawni przejazdy, a także zachęci kolejnych mieszkańców do podróży kolejowych. Według podróżujących popularna WKD to bardzo punktualny środek transportu. Pomaga w dotarciu do szkoły i pracy.
Це потрібно. Чи дороги, чи ВКДшки, мешкання.
Nie będzie trzeba czekać godziny po lekcjach, żeby stać na peronie i czekać, aż kolejna WKD przyjedzie.
Prace będą obejmowały kilka etapów. Pojawią się także udogodnienia dla osób z niepełnosprawnościami.
Drugi tor to jest hasło bardzo rozległe, a faktycznie składa się z trzech elementów. Budowa drugiego toru, przebudowa toru istniejącego i budowa nowych przystanków oraz przebudowa dwóch stacji.
Inwestycja realizowana jest dzięki dofinansowaniu z Unii Europejskiej w ramach Programu Operacyjnego Infrastruktury i Środowiska 2014-2020.
Od 2021 roku, zgodnie z decyzją Sejmiku Województwa, może nam towarzyszyć i gościć przez cały rok na przykład w domach, szkołach czy urzędach. Mowa o fladze Mazowsza. Władze regionu zachęcają. Poznajmy swoją flagę i wywieźmy ją.
Jedno Mazowsze, wspólna flaga. Pod takim hasłem samorząd województwa mazowieckiego rozpoczął kampanię promującą symbol.
Flaga Mazowsza wygląda tak, że to jest orzeł biały bez korony na czerwonym tle.
Symbol ma łączyć mieszkańców województwa i dawać poczucie tożsamości.
Budowanie tożsamości Mazowszan, budowanie wiedzy o regionie, o jego historii, o jego tradycji, o jego kulturze jest niezwykle potrzebne. My jesteśmy dumni z Mazowsza.
Do mieszkańców i samorządów trafi około 10 tysięcy dużych flag i 12 tysięcy chorągiewek. Dystrybucja flag jest w toku.
Nie mamy takiej flagi, ale na pewno sobie taką flagę sprawimy.
Od ubiegłego roku flaga może gościć przez cały rok w domach, szkołach i urzędach. Każdy mieszkaniec może ją umieszczać i rozpowszechniać, zachowując cześć, powagę i szacunek.
Żebyśmy czuli jedną wielką więź z regionem i po to, żebyśmy razem mogli pracować na rzecz Mazowsza.
W sumie w ramach kampanii informacyjnej w całym regionie pojawiło się ponad 110 billboardów.
Jak się okazuje, mamy piękną flagę i wiele ciekawych miejsc do odkrycia na Mazowszu, o czym mieliśmy okazję się przekonać w dzisiejszym wydaniu. Dziś to już wszystko. Do zobaczenia za tydzień.